Witajcie, moi drodzy, pokażę Wam dzisiaj nowy program, mianowicie Dialoger, rozmowa z komputerem. Na mojej stronie głównej jest link umieszczony. Tutaj będzie za chwileczkę link do filmiku instruktażowego, który teraz kręcę. Więc klikamy tutaj ten link. Tu się trzeba zalogować. I tutaj mamy ekran główny, w którym mamy zaznaczony temat do rozmowy. Oczywiście można się tym sugerować, ale niekoniecznie. Ten temat się co tydzień zmienia. Ale tak jak powiedziałem, no nie musimy się tego trzymać. To jest tylko sugestia. Tutaj po prawej stronie mamy takie okienko, w którym mamy pokazane, od jakich zdań można już zacząć rozmawiać z komputerem. Ta ilość, mam nadzieję, będzie się szybko zwiększać w miarę jak użytkownicy będą dodawać nowe zdania. Mamy tutaj taki zwrot good morning i spróbujemy od tego zacząć. Więc tak, tutaj mamy przyciski, można nagrać angielską wersję, nagrać polską wersję. To jest po to, żeby umożliwić uczniom, którzy nie bardzo wiedzą, jak zdanie zbudować po angielsku, zasugerowanie tej budowy. Na przykład, jeżeli nie wiemy, jak jest dzień dobry po angielsku, to możemy nacisnąć przycisk nagraj pol i wtedy powiedzieć po polsku dzień dobry i program nam przetłumaczy to na angielski. Spróbujmy. Dzień dobry. Przetłumaczyło nam, widzicie, program nam przetłumaczył to na angielską wersję. I teraz możemy użyć już angielskiej wersji i naciśniemy przycisk nagraj angielski tym razem i wypowiemy po angielsku. Good morning. Gdzie program wykonał tą samą czynność, tylko po prostu przeniósł nam wersję angielską i przetłumaczył na polską. I teraz słuchajcie, już widzimy, że pojawiły się odzewy, to znaczy na to nasze dzień dobry program odpowiedział. Kilka różnych wersji odpowiedzi tutaj mamy. Pierwsza to jest cześć, co zamierzasz zrobić? Drugie to mamy cześć, miło cię widzieć i tak dalej, i tak dalej. Ilość tych odpowiedzi jest na razie taka, ale tak jak powiedziałem, ona będzie się zmieniać w zależności od tego, jakie zwroty będą dodawać użytkownicy. To znaczy, generalnie tych odzewów jest tutaj maksymalnie 5. Jeżeli widzimy, że jest już 4, to znaczy, że niespecjalnie trzeba tutaj się starać o to, żeby jakiś piąty dodawać.
Czyli trzeba po prostu wykorzystać te, które już są i poprowadzić rozmowę z komputerem dalej. To znaczy, jeżeli on nam sugeruje, że jedna z możliwych odpowiedzi jest cześć, co zamierzasz zrobić, to możemy w ten sposób się do programu odezwać. Jeżeli ktoś nie wie za bardzo, jak to po angielsku wypowiedzieć, to może kliknąć tutaj w ten odzew
Hello, what are you going to do?
i usłyszy wersję angielską Hello, what are you going to do? I możemy to spróbować wypowiedzieć. Kliknę przycisk Nagraj Ang i wypowiem ten zwrot, czyli Hello, what are you going to do? Hello, what are you going to do? Ponieważ dobrze wypowiedziałem zdanie, to znaczy zgodnie z tym, co program miał w pamięci, od razu program udzielił mi odpowiedzi. To znaczy na moje pytanie Hello, what are you going to do? Udzielił mi odpowiedzi mam zamiar zjeść śniadanie albo mam zamiar obejrzeć film. I teraz ja powinienem sobie tą jego odpowiedź wybrać, która mnie interesuje, i odpowiedzieć za program, za komputer. To znaczy oczywiście można by zrobić tak, żeby program sam odpowiadał, ale ponieważ jest tutaj więcej niż jedna odpowiedzi, więc chodzi o to, żeby użytkownik sam sobie wybrał odpowiedź, którą chce w cudzysłowie usłyszeć i żeby tą wypowiedź w imieniu komputera sam wypowiedział, ponieważ generalnie w programie chodzi o to, żeby ćwiczyć mówienie. Więc załóżmy, że chcę powiedzieć mam zamiar zjeść śniadanie. Załóżmy, że nie wiem, jak to mam powiedzieć, więc klikam
I'm going to eat breakfast.
I'm going to eat breakfast i teraz już wiem i wypowiadam I'm going to eat breakfast. Jak widzieliście, tutaj się pojawił taki przycisk stop. To jest taki przycisk awaryjny, który służy do tego, że gdyby program sam automatycznie nie przestał słuchać, tylko czekał, chociaż my skończyliśmy już mówić, to wtedy można nacisnąć ten przycisk stop. Natomiast mamy tutaj również przycisk wyczyść, ale tutaj jego nie trzeba używać, ponieważ generalnie każde naciśnięcie na przycisku nagraj powoduje, że zawartość tych okienek zostaje wymazana. Ale gdybyśmy chcieli na przykład poprawić jakieś zdanie, bo źleśmy wypowiedzieli albo myśmy dobrze wypowiedzieli, ale program źle to zrozumiał, to wtedy możemy użyć tego przycisku wyczyść. Dobra, zobaczmy, co dalej by tu można było zrobić. Program nam powiedział, że I'm going to eat breakfast, mam zamiar zjeść śniadanie. I teraz my na to możemy odpowiedzieć, co będziesz jadł, nie jedz śniadania zbyt wcześnie, albo dlaczego jesz śniadanie tak późno. Na przykład chcemy dodać taki odzew, dlaczego jesz śniadanie tak późno. I teraz co trzeba zrobić, żeby dodać odzew? Trzeba nacisnąć ten przycisk zielony tutaj i teraz on się zamieni na czerwony. Teraz program wchodzi w tryb dodawania odzewów. To znaczy, że nie będę odpowiadał komputerowi, tylko będę mógł dodać odzew. Czyli jeszcze raz, chcę dodać kolejny odzew, dlaczego jesz śniadanie tak późno?
No i teraz załóżmy, że nie wiem, jak to powiedzieć, więc podyktuję programowi tą wersję po polsku. Dlaczego jesz śniadanie tak późno? I tutaj jest taka sugerowana odpowiedź. Why is breakfast so late? Dlaczego jest? Niewyraźnie powiedziałem. Dlaczego jest śniadanie tak późno? Mogę to zmienić. Dlaczego jadasz śniadania tak późno? Why are you eating breakfast so late? Też nie jest to wersja, która mnie interesuje. Dlaczego jesz śniadanie tak późno? Why are you eating breakfast so late? No i teraz jest to to, co mnie interesuje. Oczywiście mogę to od razu zaakceptować i potwierdzić. Mogę to spróbować powiedzieć po angielsku. Mogę spróbować inną wersję angielską tutaj wprowadzić, na przykład w czasie present simple. Spróbujmy. Why do you eat breakfast so late? Czyli teraz mam wersję w czasie present simple, ale powiedzmy sobie, że zostawimy tą w czasie present continuous. Why are you eating breakfast so late? Dobra, i to potwierdzamy i to dodamy. Widzicie, teraz tryb przełączył się znowu na rozmowę, ale to nasze pytanie się tutaj pojawiło. Dlaczego jesz śniadanie tak późno? Mogę go sobie odsłuchać.
Why are you eating breakfast so late?
No i teraz te wszystkie pytania, które się tutaj pojawiały, te dodatkowe odzewy, któreśmy dodali, one są cały czas zapamiętywane przez program. I teraz możemy rozmowę zacząć od każdego możliwego miejsca, od każdego miejsca, którego chcemy. Na przykład możemy z powrotem od good morning zacząć. Spróbujmy. Good morning. No i mamy te odpowiedzi, które przedtem były. Co zamierzasz robić? Spróbujmy w tą stronę pójść. Hello, what are you going to do? Mam zamiar zjeść śniadanie.
I'm going to eat breakfast.
I'm going to eat breakfast. Dlaczego jesz śniadanie tak późno? Mamy tutaj to nasze, widzicie, zdanie, któreśmy dodali. Spróbujmy go wypowiedzieć. What Pomyliłem się, widzicie? Mogę wyczyścić. Jeszcze raz. Why are you eating breakfast so late?
I don't know what to answer.
No i teraz okazuje się, że na to nasze pytanie komputer nie zna odpowiedzi, czyli znowu możemy dodać odzew. Dlaczego jesz śniadanie tak późno? Ponieważ nie byłem głodny, na przykład. Spróbujmy. Because I wasn't hungry in the morning. Tutaj możemy zmienić na głodna, niech zostanie głodna. Ale jak się trzymamy już męskiej wersji, to możemy poprawić na głodny. I dajemy potwierdź. No i mamy kolejny odzew do tego dodany. Więc tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że znajdę użytkowników, którzy będą chętnie dodawać różne zwroty po to, żeby tworzyć różne ciekawe dialogi. Dziękuję bardzo za uwagę.